Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Świat obchodzi dnia dzisiejszego Halloween. Gdybyśmy przetłumaczyli je sobie z języka angielskiego, brzmiałoby to Hell of Win, czyli piekło wygrywa. Natomiast świat katolicki tradycyjnie obchodzi dnia dzisiejszego Wigilię Wszystkich Świętych, ustanowioną w dziewięćset trzydziestym piątym roku przez papieża Jana dziewiątego. Natomiast w tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym roku narzucona dla całego Kościoła Powszechnego przez papieża Sykstusa czwartego. I tak to trwało do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, kiedy to niestety przez reformy Piusa dwunastego usunięto ją z kalendarza liturgicznego. Jednak nie szkodzi nam jej zachować. Poprzez nasz dzisiejszy post, umartwienia, nawet te najmniejsze, modlitwę, ale w szczególności miłość. Wynagrodźmy Bożemu Majestatowi za te wszystkie zniewagi, bluźnierstwa, świętokradztwa i całą ohydę spustoszenia, która dokona się dnia dzisiejszego. Ponadto oczywiście módlmy się za tych wszystkich satanistów, módlmy się za tych wszystkich zwiedzionych przez kłamstwo złego ducha, ale nadto módlmy się także za wszystkie te dzieci, które uważają i są de facto ofiarą tego wszystkiego, że można się bawić ze złym duchem. Z szatanem nie ma nigdy żadnej zabawy. On chce nas wszystkich poprowadzić do jednego miejsca, szeroką drogą do potępienia. Zobaczmy, że we współczesnym świecie ludzie w ogóle nie boją się zgrzeszyć, ale za to boją się Pana Boga, co jest ewenementem i fenomenem na tą skalę, ponieważ idą oni do szatana, który ich nienawidzi, zamiast uciekać się do Boga, który jest miłością i chce im wszystko przebaczyć. W dzisiejszej Ewangelii, jak zauważa to święty Ambroży, nasz Pan Jezus Chrystus zstępuje z góry do tych wszystkich chorych, trędowatych, chromych, po to, żeby ich uzdrowić. A potem wygłasza On cztery błogosławieństwa, które są odzwierciedleniem czterech cnót kardynalnych. Bo nie da się wstąpić do nieba, czyli na tą górę, jeżeli wpierw nie zostanie się uzdrowionym ze swoich grzechów. Nie da się także wstąpić do nieba, jeżeli nie jest się ubogaconym o cnoty i dobre uczynki. Dlatego jest to obrazem tego, co powinniśmy robić w naszym własnym życiu. Dać się po pierwsze uzdrowić Chrystusowi. Nie uciekać się do szatana, którego powinniśmy się wystrzegać. Niestety ludzie we współczesnym świecie mają tą tendencję, żeby uciekać się do kogoś, kto ich nienawidzi, który przybiera ewentualnie postać dobrego przyjaciela po to, żeby ich zwieść, okłamać i wtrącić do piekła. Natomiast demonizują oni Pana Boga, uciekają oni od Pana Boga, zamiast przyjść do miłosiernego Chrystusa po uzdrowienie, po wzmocnienie nas łaskami i cnotami, żeby On po tym kazaniu na równinie mógł nas wprowadzić na wyżyny nieba. Mamy bać się Boga, jednak bojaźń Boża to nie jest strach przed miłosiernym Ojcem, ale to jest bojaźń przed tym, żeby Go nie obrazić swoim własnym grzechem. Niestety ludzie nie boją się dzisiaj grzeszyć, ale boją się Boga za sprawą namowy szatana, który mówi, że nie ma już dla nich ratunku. Póki żyjemy, zawsze jest ratunek, a pomoc nasza